Cześć, nazywam się Basia i witam Was ponownie na moim kanale. Za mną wisi koło i dziś przychodzę do Was z filmem, o który wiele osób mnie prosiło. Pokażę Wam podstawowe elementy na kole. Głównie to będzie skierowane dla osób początkujących i do takich, które chcą na przykład zrobić sobie fajne zdjęcie na kole, a nie do końca wiedzą, jak zapozować. Najpierw skupimy się na wiszeniu na kolanach na dolnym drążku. Żeby zawisnąć na kolanach, należy złapać dolny drążek nachwytem, czyli od góry, ale kciuki łapią od dołu, żeby było bezpiecznie, i zrobić kuleczkę, a następnie położyć nogi na drążek. Pokażę to bokiem, żeby lepiej było widać. Czyli tak, łapiemy nachwytem, wchodzimy do kuleczki, prostujemy nogi i zahaczamy o górny drążek. Przy mocnym takim zacisku możecie się bez problemu puścić i wisieć na kolanach. Teraz przejdziemy do pozycji wieszenia na jednym kolanie, która wygląda w ten sposób. Natomiast jeżeli nie, jest, nie czujecie się tak pewnie, żeby spuścić tą nogę samą, to wystarczy złapać obiema rękami górny drążek i powoli wyjąć jedną nogę. Stąd możecie spróbować się puścić, a jeżeli no, jest to za dużo, to wystarczy zostawić e, przeciwną rękę do nogi na drążku i następnie spuścić tylko jedną rękę. Tu możecie złapać też swoje kostki i zrobić taką figurę. Kiedy poczujecie się pewnie, możecie puścić obie ręce, pamiętając, żeby wasze biodra nie były w ten sposób, a w prostej linii, i złapać tylnią nogę, do której możecie się wygiąć.
You couldn't tell it to his face. You were fucked up.
Żeby usiąść na drążku, mocnym zamachem całego ciała łapiemy się go jak najwyżej. Hop. Teraz jeszcze trochę podciągamy i prostujemy nogę, żeby móc dołączyć do niej drugą. Zdradzę Wam pewien sekret. Już siedzenie na kole wygląda bardzo dobrze, <laughs> więc nie trzeba dużo umieć, żeby zrobić na przykład sobie super zdjęcie. Ale żeby nie było takie zwykłe siedzenie, należy tylko na jeden wybrany bok. U mnie to będzie lewy, czyli zginam lewą nogę i siadam na boku. Teraz mogę puścić jedną rękę w ten sposób. Zrobimy gazelę. Będzie to już trochę trudniejszy element, bo prostą nogę należy zgiąć i, na zewnę- i dać na zewnętrzną stronę drążka. Od tej strony. Nasza noga i ciało muszą być po przeciwnych stronach drążka, żeby było bezpiecznie. Czyli nie możemy dać kolana tu, a kolano dajemy na zewnątrz.
Drążek mamy między ciałem a nogą. I możemy zahaczyć. Powinno być bezpiecznie i powinniście się spokojnie móc puścić w dół. Natomiast jeżeli się boicie, można zahaczyć jeszcze piętę i zgiąć tylną nogę. Jest to kolejna pozycja. Żeby wstać, należy złapać drążek przed sobą i nogą z przodu bujnąć, do, dołączyć do tej tylnej. I znów jesteśmy w siedzeniu. Do kolejnej pozycji należy złapać ręce nad głową z tyłu i tą nogę, która nam wisi, przełożyć na drugą stronę drążka. W ten sposób, żeby powstał nam X między nogami. To spowoduje, że nasze nogi się zablokują. Stąd przejdziemy do chyba <laughs> najpopularniejszej pozycji na kole, czyli do Man in the Moon. Żeby to zrobić, należy złapać rękami nad głową e, tą wierzchnią <laughs> nogę, którą mamy w kokardce, oprzeć o drążek i następnie drugą nogę również oprzeć o drążek. Jesteśmy w pozycji. Teraz przejdziemy do pozycji Amazonki. Żeby to zrobić, należy prawą ręką złapać górny drążek, a lewą dolny od spodu. Jeżeli macie prawą rękę u góry, to nogi idą na prawą stronę, czyli nogi idą na stronę ręki u góry, a głowa jest po lewej stronie. Czyli schodzimy w dół i mamy takie wiszenie. Tutaj wszystko powinno być zablokowane, żebyście mogli się bezpiecznie puścić. Można zgiąć dolną nogę, wygiąć się dowolnie. Żeby z tego wyjść, łapiemy znowu górny drążek i nogami musimy, i nogi musimy wciągnąć na koło. Hop! I to też jest pewna pozycja, w której fajnie wychodzą zdjęcia. Ok, żeby wrócić do pozycji siedzenia, robimy to samo co na początku, czyli musimy złapać dwoma rękami górny drążek i następnie wyprostować przednią nogę, a drugą dołączyć. I jesteśmy znowu w siedzeniu na kole. Teraz zrobimy pozycję syrenki, czyli będzie taki odchył w tył za jedną ręką. E, wybraną rękę, to jest tutaj wasza silniejsza, zostawiacie na górnym drążku, a za drugą będziecie wychylać ciało do tyłu. Ważne jest, aby wasze nogi zostały na drążku i przyblokowały to. Czyli hop i nogi zostają. W tej pozycji mamy różne wariacje. Na przykład możemy górną nogę zgiąć w dół. A następnie, jeżeli macie szpagat, złapać za kostkę i zrobić szpagat.
Wracamy do siedzenia. Żeby zejść z koła całkowicie, należy zsunąć kolana na drążek i delikatnie rękami schodzić w dół, po czym możecie bezpiecznie przez kulkę stanąć na ziemi. Teraz pokażę Wam jeszcze figury, które można zrobić na samym dolnym drążku koła. Takie wiszenia do góry nogami wyglądają naprawdę imponująco. Musicie stanąć po jednej stronie koła. Ja stoję prawym barkiem pod kołem, dlatego łapię od prawej strony prawą rękę i od lewej lewą, żeby powstało tak naprzemiennie. I zrobię teraz nakrywkę, a następnie przełożę nogi, zahaczając o drążek w przeciwne strony. Zaraz zrozumiecie, o co mi chodzi. Czyli tak, nakrywka i prawa noga idzie w lewą stronę i zahacza o tylnią, a lewa noga idzie w prawą stronę i zahacza o przednią. W tej pozycji powinniście się poczuć na tyle pewnie, żeby móc puścić ręce i być walking man. Jeżeli nie czujecie się pewnie, oczywiście możecie zostawić jedną rękę i też wygląda fajnie. Teraz możecie dołączyć przednią nogę do tylnej nogi. Wystarczy złapać się dwoma rękami drążka i położyć ją na tylnią nogę. Tutaj możecie się puścić jedną ręką, a jeżeli czujecie się pewnie, to puścić obie. Ok. Stąd można zrobić też fajny szpagat do góry nogami. Wygląda to w ten sposób, że zostawiacie na drążku przeciwną rękę do tylnej nogi, czyli w moim przypadku mam prawą nogę i lewą rękę, a drugą nogę łapiecie od tyłu i robicie szpagat. Żeby zejść, wystarczy złapać dwoma rękami drążek i powoli wrócić na ziemię. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się Wam spodobało i że będziecie mieli kiedyś okazję wypróbować te elementy. Jeżeli chcecie, żebym nagrała kolejną część z bardziej zaawansowanymi figurami, koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!